Witajcie kochani na moim kanale. Witam wszystkie zodiakalne panny. Kochani, rozłożę karty, zobaczymy, jaka będzie energia otaczała w miesiącu czerwcu 2020 roku wszystkie zodiakalne panny. Zobaczymy, jak panny będą się wyrażały, jak będą kreowały swoją tą rzeczywistość, w jakich będą emocjach, jakie uczucia, jeśli chodzi o związki, o partnerstwo, no i relacje międzyludzkie, tutaj wasze właśnie sprawy też zawodowe. No i pokrótce sobie zobaczymy, jak tutaj na polu właśnie materialnym, tutaj wasze finanse, jak będą się tutaj kształtowały. Także zobaczmy, co pokażą karty dla wszystkich zodiakalnych panien. Pamiętajcie tylko, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Trzeba sobie po prostu z tego czytania wziąć tyle, na ile to z Wami rezonuje. Jeżeli odnajdziecie się w tej energii, to znaczy, że coś Was tutaj właśnie przyciągnęło, coś jest na rzeczy, bo na siłę to nie ma co dopasowywać sobie tutaj. Także karty, pokażcie, co dla wszystkich zodiakalnych panien na miesiąc czerwiec 2020, jaka będzie energia, co karty pokażą. Zodiakalne panny, zodiakalne panny, wszystkie zodiakalne panny. Karty pokażcie, czerwiec 2020. Panny zodiakalne, czerwiec 2020. I tło czytania Król Denarów. Kochani, Wy będziecie, jeśli chodzi o zodiakalne panny, wy będziecie w takiej energii, zapewne coś u Was się zakończy. Jakiś pewien etap waszego tutaj, coś w waszym życiu, jakiś etap waszego, czy to na polu zawodowym, czy w uczuciach, jeśli chodzi o związki w partnerstwie, coś się będzie kończyło i coś się będzie zaczynać. Ale po kolei. Być może tutaj, ja tutaj widzę kilka historii, ale opiszmy tutaj tą ogólną historię. Także wy będziecie, troszeczkę wchodzicie w takiej nieciekawej, będziecie w nieciekawej energii, dziewiątka mieczy. Coś was będzie bardzo dołowało, nie wiem, czy coś związane z pewną osobą. No w tle mamy tutaj króla denarów. No król denarów jest to raczej osoba konkretna, która wie, na czym stoi, jest osobą pomocną, kto się do niej zwróci, to uzyska od niej tutaj no, pomoc. Ale bo na pozycji relacje międzyludzkie też tutaj jest bardzo dobra karta, karta trójki denarów, gdzie tutaj jest pokazane pewna kobieta przychodzi do kobiety, zapewne po coś, o jakąś może pytać, o jakąś tutaj no współpracę, aby coś razem stworzyć, albo ktoś doszedł do wniosku, że będzie to jakiś dobry pomysł, aby wspólnie coś tutaj stworzyć. No ale kochani, zobaczmy dalej. Wasze emocje, uczucia. Tutaj będziecie chcieli z kolei być w takiej harmonii, w takim spokoju, żeby poczuć się spokojnie i mieć po prostu mieć dla siebie święty spokój. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Wy już musicie sobie tutaj, drogie panny, dopasować. Być może dla jednych, czy właśnie tutaj na polu Zawodowym coś się zakończyło, być może martwicie się, że być może tracicie pracę albo zaczynacie pracę i nie wiecie, jak sobie w niej poradzicie. Być może przechodzicie na wyższe stanowisko albo będziecie podejmować pracę przez internet, praca zagraniczna, być może mogą to być kontakty zagraniczne z ludźmi. Na czymś Wam będzie tutaj zależało i coś Wam tutaj będzie, coś Was będzie wpędzało w taki stan depresyjny, że będziecie mieć nieprzespane noce, ale nie martwcie się, trzeba się tutaj wyzbyć tych myśli, tej takiej niekorzystnej energii, bo po prostu no tutaj być może nie warto się denerwować, bo tutaj dalej są dobre karty, ale tak jak mówię, coś z jakiegoś powodu, albo przez kogoś będziecie próbowali dojść do jakiegoś porozumienia, albo też jest taka historia, że wasz partner okazało się, że dostał pracę za granicą i będzie, no, czy partnerka, i będzie musiała wyjechać za granicę i będzie rozłąka i to Was być może będzie wprowadzać w jakąś, no tutaj smutek, depresję, takie stany lękowe i zastanawianie się, Boże kochany, jak ja sobie tutaj poradzę. No ale będziecie chcieli tutaj właśnie w tych emocjach, w tych waszych tutaj te uczucia, czy to właśnie tutaj w partnerstwie doprowadzić do takiego stanu harmonii, równowagi, zadowolenia, żeby po prostu sobie tutaj wypośrodkować tak te po prostu dobrać te wszystkie wasze tutaj składniki, jeśli chodzi w tych emocjach, uczuciach, żeby było Wam wygodnie i dobrze. Ale coś Was będzie tutaj wprowadzało w stan takiego lęku. Tak jak mówię, być może właśnie czy wyjazd partnera, partnerki za tą granicę, że trzeba będzie pojechać właśnie do pracy, aby zdobyć te środki finansowe. No i ten król denarów tutaj w tle, on być może właśnie ktoś nie do końca Wam powiedział, czy to wasz partner, czy partnerka dowiedział się i tak trzymał do końca tą informację i wy z tego powodu będziecie strasznie tutaj to przeżywać, bo to jest tak, jakby to gruchnęło na was, jak taka niespodziewana tutaj właśnie ta informacja i to was strasznie tutaj no, przytłoczyło, wręcz tak osłabiło, że ręce wam tutaj opadły. Ale tak jak mówię, będziecie chcieli tutaj znaleźć tą równowagę, doprowadzicie się do tej równowagi emocjonalnej, do tej harmonii. Wszystko tutaj będzie dobrze, nie ma się co zamartwiać. Będzie tutaj też dobra współpraca, jeśli czy to dla Was, czy podejmiecie dobrą współpracę, dobrze Wam się będzie współpracować z innymi, właśnie czy to na polu zawodowym, będą bardzo dobre układy, będzie jakiś będzie pomysł, który będziecie chcieli wcielić, wdrożyć właśnie tutaj w życie. I to wydaje mi się, że to będzie z takim no, powodzeniem. Ale nie martwcie się, nie odsuńcie te myśli, po prostu niech te miecze niech znikną tutaj z waszego myślenia, bo to nie ma sobie co głowy tutaj zaśmiecać tym wszystkim. Także finanse będą dobre, nie ma się o co tutaj martwić. Tak jak mówię, jeden etap się zakończył, drugi się rozpoczyna. Jeśli chodzi tutaj o miłość, o uczucia, to być może jesteście całym światem dla tej drugiej osoby i bez was też żyć nie może. Także jest więź tutaj emocjonalna między wami bardzo, bardzo, bardzo dobra. Także kochani, jeżeli chcecie uzyskać na przykład jakąś odpowiedź na pewne pytanie, które was nurtuje, nie wiecie jak zadziałać, jak sobie poradzić, to zadajcie pytanie i anioły udzielą wam tutaj odpowiedzi. Najlepszą odpowiedź, jaką mogą udzielić. Coś, co was nurtuje, tak jak mówię, jakaś sprawa i nie wiecie, jak podejść do danej sprawy. Jeżeli potrzebujecie trochę czasu, to przystopujcie sobie ten filmik, a ja wyciągnę tutaj kartę. Także anioły, udzielcie odpowiedzi dla wszystkich zodiakalnych panien na zadane przez pytanie. Anioły, udzielcie odpowiedzi na zadane pytanie przez wszystkie zodiakalne panny. Jaka jest odpowiedź? Zobaczmy. Spytaj swoje anioły. Przeczytam Wam z książeczki, jaka jest odpowiedź konkretna. Spytaj swoje anioły. Już patrzymy. Spytaj swoje anioły. Twoje anioły nieustannie Ci towarzyszą, aby jednak otrzymać ich wsparcie, musisz o nie poprosić, ponieważ niebiosa szanują Twoją wolną wolę. Postaraj się formułować pytania do aniołów jak najklarowniej. Możesz wypowiadać je na głos, jak również mogą one rozbrzmiewać w ciszy w Twoim umyśle. Anioły z chęcią będą Ci pomagały, jednocześnie wypełniając Bożą wolę. Anioły mogą mieć również wiadomości na temat sytuacji, o którą pytasz. Usiądź w jakimś spokojnym miejscu w pomieszczeniu bądź na łonie natury, a następnie poproś o radę i przewodnictwo. Zwracaj uwagę na wszystkie pojawiające się wiadomości. Niewykluczone, że odpowiedź pojawi się w postaci uczuć, dźwięków lub przebłysków. A może po prostu momentalnie uświadomisz sobie, że znasz odpowiedź. Możesz również prosić anioły o wskazówki w ciągu dnia, upewniając się, że podążasz przez cały czas właściwą ścieżką. Kochani, taka została Wam udzielona odpowiedź na zadane przez Was pytanie. Spytaj swoje anioły. Pamiętajcie, drogie zodiakalne panny, jest to czytanie ogólne. Nie z każdym będzie rezonowało, także bierzcie z tego czytania na ile czujecie tą energię, że pasuje do Was, bo nie jest to możliwe, żeby z każdym na tyle, na ile jest <laughs> w świecie zodiakalnych panien, żeby to czytanie rezonowało. Także kochani, dziękuję Wam pięknie, życzę Wam wszystkiego dobrego w miesiącu czerwcu. Dbajcie o siebie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia.